Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z okolic Krakowa, gdzie jestem na pięknej łące, którą potem Wam pokażę dokładniej, którą założył miłośnik dzikich roślin. Może niech opowie same o tej łące, może więcej.
Dzień dobry, nazywam się Marcin Krzyżański, jesteśmy jakieś dwadzieścia pięć kilometrów od Krakowa. To jest powierzchnia około siedemdziesięciu pięciu arów. Tutaj wcześniej była e, uprawiana kukurydza, a po, po, po skoszeniu zostawał krajobraz księżycowy w zasadzie, bo, bo duża ilość chemii używana powodowała, że było tutaj po prostu gliniane klepisko. No ale właśnie świetnie się udało to klepisko wykorzystać do zrobienia łąki, bo dzięki temu, że wszystko było wytrute, <laughs> to, to rośliny nie miały konkurencji. <clears throat> No i łąka się zmienia. Na początku rządził tu złocień, niepodzielnie prawie. A teraz e, są takie fazy, takie następujące po sobie okresy. Najpierw świetnie ma się mniszek, potem zaczynają się...
To nie z mieszanki mojej.
Nie, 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 on się tutaj nasiał. Potem się zaczynają złocienie z firletką. No a teraz to jest pora, kiedy widać wykę, komonicę i e, zaczynają pomału kwitnąć e, chabry łąkowe.
Ile lat ma ta łąka?
E, cztery lata.
Cztery lata.
Cztery lata, tak.
Ja zaraz potem odwrócę kamerę i o niej opowiem trochę, bo to jest już taka łąka, która wymaga skoszenia. I właśnie bardzo ważne jest, że to, jest, to siano jest zbierane z tej łąki, że ona się nie użyźnia, bo to był na pewno teren dobrze sprawiony, użyźniony i teraz trzeba tą żyzność obniżyć, tak?
Tak. Mhm.
Czyli klient zadowolony z łąki pewnie i przysyła mi tu zdjęcia. Ja podziwiam, miałem przyjechać na firletkę, bo ta łąka była totalnie różowa dwa tygodnie temu, a teraz się zrobiła żółto, tako biała, fioletowa. Ale to jest zmienność natury.
A dodam tylko, że rolnik, który odbiera stąd to siano, jest bardzo zadowolony, bardzo to krowom smakuje.
No właśnie.
Jest jakaś odmiana od, od siana z łąki, gdzie jest tylko trawa. Pewnie coś im tam smakuje w tych zestawach.
Dobra, to teraz zwracam kamerę na roślinki. No o tej porze roku tutaj teraz silnie kwitnie komonica, ta żółto kwitnąca. Ale tak jak mówiłem wcześniej, tutaj dominuje też firletka i złocień, tylko w tej chwili one już poprzekwitały. Gdzieniegdzie jeszcze złocienie yy, ładnie kwitną. Wyka, tutaj parę gatunków wyki jest, między innymi wyka kosmata, yy, wyka brudno-żółta też się tu trafia, wyka ptasia. Natomiast yy, pojawiają się już chabry i tu mamy chaber austriacki, taki bardziej kosmaty i to wszystko austriackie dopiero zaczynają, zaczynają się zabierać za kwitnienie i też widziałem dużo chabrów łąkowych, zaraz je tutaj znajdziemy. E, Chaber łąkowy uciekł mi teraz. O, tu jest. On dopiero będzie się brał za kwitnienie, też na fioletowo. No i, no i tutaj też bukwicę gdzieniegdzie widać, która też dopiero zakwita. Firletka jeszcze się trzymają, pojedyncze firletki. Ale to wszystko, popatrzcie, tutaj są nasiona. Eee, wyka brudno-żółta. Wyka brudno-żółta. Jak krwawniki zakwitają, to znaczy, że trzeba łąkę skosić. Ja bym tą łąkę absolutnie kosił. No i bardzo ważne jest, że tutaj są te e, tutaj są te, e, te ten pokos jest zbierany potem. Jest, jest to łąka w tej chwili już bardzo wysoka. Tu jest takie miejsce, gdzie jest więcej. Brodawnik też już przekwitł. Bardzo piękny gatunek, podobny do mniszka, ale taki delikatniejszy. E, I właśnie więcej złocieni. No też wszystko już poprzekwitało. Także jest taki moment właśnie, żeby łąkę kosić, ale pomimo tego aż brzęczy od owadów.
Rok tej bukwicy jest więcej.
Moment. Tutaj bukwica jest. Z roku na rok jest jej coraz więcej. To jest taki gatunek, który potrzebuje więcej czasu, żeby pojawić się w dużych ilościach na łące. Gdzieś tam powolutku sobie startuje. Cieszy mnie, że tu się też pojawiła. No tu jeszcze kwitnie jaskier ostry. Także oczywiście wchodzą inne gatunki, pojedynczo trawy wchodzą. Tutaj wchodzi przymiotno inwazyjne. A tu z mieszanki wyka brudno-żółta.
Osy próbowały, ale teraz jak, jak już po paru latach koszenia, to
Mhm. No to się zmienia, każdego roku jest inna. U mnie tak samo jest. Tu wyki, dwie koło siebie. Jeszcze złocienie kwitną. No ta łąka była dwa tygodnie temu taka biało-różowa, a teraz jest zupełnie inna.
tutaj ładnie te, widać młode te bukwice, całą kępę.
O, bukwice widać, tak. Mhm. No, bukwicy będzie przybywać.
I to widać, że to jest tożsame z tym, co tu jest w okolicy, jak tak mi się chodzi w łąki, w pola, po mhm.
Ona dopiero po kilku latach. Też są bukwice, tak?
Z psami to, to, to widać.
Jeszcze w tym roku cieciorkę wprowadziłem, to będzie jeszcze trochę inaczej.
A właśnie, tak, tak, ja sobie też
A tu kolejny gatunek z mieszanki, kozibród łąkowy. O tej porze już tylko w postaci takich wielkich dmuchawców, też bardzo malownicze, bardzo piękne. Na żółto kwitnie i kwitnie tylko przed południem, potem zamyka się. Ale to właśnie kwit pod koniec maja dopiero. Także prawie pełny skład wyszedł bardzo ładnie.
tutaj na obrzeżu.
A tu jeszcze świerzbnica polna, też już kończy kwitnienie, wydała pełno nasion.